Zapraszam serdecznie na portal WavePC. Codziennie świeża dawka testów, recenzji oraz newsów ze świata IT. www.wavepc.pl. Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na losowanie, no prawie że na żywo, zwycięzcy rozdania, tak naprawdę szczęśliwca, wyłonienie szczęśliwca, który otrzyma ode mnie i od firmy FSP ten zasilacz Hydro G o mocy 750 W z certyfikatem 80 plus Gold. Rozpakowanie tego zasilacza było na moim kanale, tam ogłaszałem informację, że taki konkurs istnieje. Natomiast zanim przejdę do pokazania i do właściwego losowania, jak to będzie wyglądało, taka moja uwaga. Rzuciło mi się to już w ten sam dzień od razu w oczy. Moi drodzy, jakby to ująć, żeby nie do końca Was urazić, trochę mnie załamaliście, naprawdę. Ja staram się wiele rzeczy przekazać, myślę, wartościowych odnośnie także systemów operacyjnych i trochę również bezpieczeństwa w sieci już no parę ładnych lat. A co od razu zaczęło się pokazywać w ten sam dzień, to są, słuchajcie, wasze prywatne adresy mailowe. Matko jedyna. Wy myjcie uszy, zanim oglądacie te filmy. Ja nie prosiłem was o podawanie adresu mailowego, tylko mówiłem, że skontaktujemy się mailowo, że skontaktuję się mailowo ze zwycięzcą. A wy już na forum zaczęliście swoje adresy podawać. Wystarczy, że znajdzie się jakiś cwaniak, który te wasze adresy pozbiera i ma, jakby nie patrzeć, kilkaset adresów mailowych, które może za dobrą kasę na Allegro opilić, tak? A potem będziecie spam dostawali. No ludzie, zmiłujcie się, naprawdę. To jest podstawowa rzecz. Nigdy nie udostępnia się danych personalnych publicznie, chyba że macie z tego wy osobiście jakieś korzyści, tak? Do mnie jest znany numer telefonu, ten służbowy, tak? Adres mojej firmy jest znany, ale ja mam z tego korzyści. A wy jakie macie korzyści z tego, że za chwilę jakiś wacek będzie wam spam wysyłał, tak? Bo w konkursie udostępniliście na forum, mimo że nikt was o to nie prosił, swój adres mailowy. No, pomyślcie czasami, tak? Dobra, będzie chyba trzeba film nagrać troszeczkę o tym, jak się zachowywać w sieci, bo widzę, że niektórzy na tym ubolewają, mają z tym problemy, ja na tym ubolewam. Natomiast też liczę się z tym, że część osób po prostu przyleciała jak, chciałem powiedzieć <laughs> moje do czegoś, ale okej, jak pszczoły do miodu, bo coś można za darmo dostać. Widać to też po komentarzach, normalnie jest ich kilkadziesiąt, kilkaset, a tu jest ponad 2100 komentarzy. Moi drodzy, wszystkie komentarze są otwarte. To jest film z prezentacją tego zasilacza i osoby, które chciały dostać ten zasilacz, miały się zgłaszać komentarzem właśnie pod tym filmem. Słuchajcie, wszystkie komentarze są rozwinięte. Przelecimy sobie aż tutaj do samego dołu, tu już nic więcej nie ma, żadnej listy dalej się nie rozwija. Słuchajcie, ja teraz tak, ja zamknę oczy, Zasłonię, tak, gdzieś tutaj w dół usiądę i pojadę myszką w górę, w dół przez parę sekund. Następnie zatrzymam myszkę i w tym miejscu, gdzie myszka się zatrzyma na tej osobie, ta osoba po prostu zdobędzie ten zasilacz. Dobra, także ja gdzieś tutaj sobie myszką szykujemy, ok, zamykam i lecimy. Lecimy w górę, nie patrzę, oczy zamknięte. Dobra, polecimy sobie kawałeczek w dół. Teraz znowu trochę w górę, lecimy, lecimy, lecimy. Teraz lecimy sobie w dół. Polecimy może, nie wiem, parę sekund i teraz z powrotem w górę. Tak, żeby wszyscy mieli szansę. Tydzień trwał konkurs, tydzień trwało oczekiwanie. Dobra, trochę w dół i stop. Zatrzymało się? Zatrzymało. Dobra, to ja teraz tak, nie ruszam i już Wam pokazuję. Moi drodzy, myszka zatrzymała się na Mańku. Tak więc Maniek 190, Oniku Maniek 190. Tak, brawo, gratuluję. Zasilacz FSP leci do Ciebie. Ja będę próbował się z Tobą skontaktować. Jeżeli mi się to nie uda, mam nadzieję, że Ty chociaż zobaczysz ten film i się do mnie odezwiesz. Dogadamy się odnośnie wysyłki zasilacza od FSP Hydro G, bo to jest już Twój zasilacz. I moi drodzy, ode mnie na dzisiaj to by było na tyle w tym filmie. Jeszcze raz Was błagam, nie udostępniajcie publicznie swoich danych. Ja już nie będę wspominał o tym, że wrzucacie dzieci swoje, tak, <laughs> zdjęcia swoich dzieci, rodziny, nawet posiłków, co jecie na Facebooka, po prostu namiętnie i wrzucacie to publicznie. Kiedyś było od uzyskiwania takich danych SB, tak, a dzisiaj robią to ludzie sami. Takie życie. Ode mnie na tyle. Cześć, hej.